Hej, witajcie na kanale Moni Game. Dzisiaj ze mną Nikola.
Właśnie, i co dzisiaj będziemy robić?
Oj, witam, witam bardzo serdecznie. Słuchajcie, widzimy tutaj takie aż ślinka cieknie. Słuchajcie, wszędzie jakieś restauracje. To jest Nikola twoja, ta za nami?
Tak, a tam jest twoja ta biała.
Wow! Ale ja wam zaraz pokażę moją restaurację.
Taka UFO.
Wow! Już teraz...
Właśnie, i to jest w ogóle restauracja Tajpią.
Taj! O!
I właśnie teraz możecie zostawić.
Łapeczki w górę i zasubskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Chodźcie zobaczyć do Nikoli restauracji, co Nikola?
A i też oczywiście mogą wchodzić chyba na mój kanał, nie?
Oj, oczywiście.
I nagramy.
No, pewnie, że tak.
Okej, to chodźmy.
A co tutaj jest takiego?
Ikea, tam możemy kupić różne rzeczy.
Wow! Rzeczy.
No wiesz, to byłaś w Ikei pewnie nieraz.
No byłam, ale to...
Tutaj ja muszę nazwę tutaj sobie.
Wow, to jest twoja restauracja?
Nie? Tutaj mam hot dogi.
Hot drinks i ciepłe napoje.
A nie, hot i coś na dy, no to od razu mi się powiedział hot dogi, a to hot drink.
Aha.
Okej, a ty tam u siebie, bo ja chciałam od nowa zrobić, ale słuchaj, tylko 3 razy można.
A okej. No fajnie masz. Co, nie możesz? Aha, już nie możesz, już miałaś 3 razy restaurację? O nie.
Tak, to jest moja trzecia.
A słuchajcie, zobaczcie teraz, ja wam pokażę moją z daleka.
A czemu ty do Ikei idziesz?
No bo chcę pokazać widzom. O, zobaczcie, to jest mój Titanic.
Ile masz gwiazdek? 0.
Jeszcze trochę, poczekaj, zobaczymy, będę jak Michelle.
<laughs> A Michelle.
Będę zostawiała gwiazdki Michelle.
A ja mam jedną.
Dobrze, to co? Tutaj mamy robić tak naszą restaurację. Gdzie ty jesteś?
Ja jestem w swojej już.
Aha.
I nazywam swoją restaurację.
Okej. Nazywasz swoją... To dobra, to słuchaj. Co ja mam tu robić?
Super.
Najpierw jedynka. Coś mam zburzyć? Nie.
Tutaj no, tutaj budujesz.
Dobra, buduję. Ale co?
I tutaj stoliki. I układasz i
Stoliki. Ja nie mam innych stolików. Aha, tu mam takie.
Nie, i masz takie. I masz to tylko. Te 3 rzeczy na początek masz, potem i potem dopiero.
Mhm. To ja je wszystkie muszę użyć, tak? No bo...
No chcesz zarabiać, no to.
No właśnie. Tutaj, a coś tutaj jest? A co to jest kasa? Co to jest? Czy piec?
No tutaj robisz.
Aha, okej.
Te wszystkie produkty, no.
To taki jakby barek? Nie wiem. Dobra, w każdym bądź razie...
Wiesz co to kuchnia?
No tak, no ale wiesz... No nie sądziłam, że to będzie aż takie skomplikowane.
No na początek nie będziesz miała taki super.
No ja wiem, no ale... Dobra, to gdzie ja mam to postawić? Dobra, słuchajcie, może postawię to tutaj. Nie. Musi być gdzieś na widocznym miejscu. Postawię to tutaj. Dobra, jak to teraz odwrócić? O. To też niech będzie.
O, patrz jak mój sklep się nazywa.
Ile tych stołów? Matko.
Sklep, restauracja. Super Nicola.
Dobra, niech będzie pięknie. Jest. Dobra, jak teraz, słuchaj, przestawić? Tutaj na przykład mam siedzonko. I tu dam jedno, tak?
Chcesz przekręcić?
Tak.
To spróbuj lewym, lewym.
O. O.
A nie.
Nice. I tylko tyle.
Czekaj.
Ech.
O, przepraszam.
No właśnie, Nikola mi zrobiła.
Chcesz weź finish i tutaj zburz.
Finish. Dobra.
I dotknij to i to ci się zburzyć.
Dobra. I teraz tak.
A przesunąć?
Tutaj tego pana przestawimy.
Czekaj. To się przesuwała.
Pięknie. Restauracja będzie na pewno.
O! Ry, ry, mama, ry.
Ry, okej.
Ry przez, wiesz, przestawisz.
Przestawiamy. Dobra, najpierw sobie przestawię to. Czuję się, jakbym budowała w Simsach.
Na Simsach to co lubisz.
No właśnie.
Napiszcie, czy chcecie odcineczek z Simsów.
Ło! Prrr! Finish.
Właśnie.
O, słuchajcie.
Napiszcie, czy chcecie odcineczek z Simsów. Kochani.
I też może byśmy stworzyli taką historyjkę. Czy to, Nikola, to jest od razu kasa?
No tutaj gotujesz, podchodzisz i robisz zamówienia, no.
Aha. Okej, dobra.
I potem sobie możesz...
Aha, okej.
Ja cię mnie naprawdę.
Dobra, to ja to postawię tutaj. Albo tu. Dobra, niech to stoi.
Mama, mama.
I teraz sobie postawimy jeszcze krzesełeczko. Może stać sobie tutaj.
A tutaj to w ogóle źle zrobiłam.
Tu jeszcze jedno. I z drugiej strony też niech sobie stoi.
To muszę wszystko złożyć.
Proszę bardzo. Myślę, że na razie na początek wystarczą tyle. Myślę, że wystarczy, co? Chyba? Chyba tak. Ok, finish. Bo pewnie i tak do mnie nikt nie przyjdzie. Menu. O co ja tutaj będę miała? Mam tutaj amerykańską kuchnię, więc na pewno hamburgery. A co ja tutaj mam wszystko, tak? Hamburgery, to.
No. Tutaj masz te rzeczy, no.
Pasuje. Okej. Sztućce. Open? Już mam otworzyć? Wszystko mam? Open. Ha! I co teraz? Ej, do mnie już przyszli, Nikola, co ja mam robić?
No, obsłużyć ich.
Okej.
Naciśnij na nich.
Na nich?
No, na nich.
Dobra. A jak oni nic nie chcą?
No naciśnij na nich i daj ich tam, gdzie mają usiąść.
Ale ja czegoś jeszcze nie mam.
Tam, nie tam, gdzie mają usiąść przecież. Masz im pokazać miejsce. Wyjdź stąd. Wyjdź stąd, wyjdź stąd. Naciśnij i pokaż stolik.
Ach. Bardzo proszę. Ej, to będę musiała dokupić stoliki?
No, tu. Nie więcej nie...
I więcej nie przyjdzie. Dobra. A kiedy będą zamawiać? Pojawi się?
Zamawiać? No, zaraz patrzą na menu najpierw, nie?
Mhm. No to muszę się trochę pospieszyć, bo ja nie mam tak dużo czasu, żeby tutaj tak czekać.
No, musisz poczekać. Ojeju, nie popędzaj swoich klientów.
No dobra. Okej, dobra. To ja idę do tej pani. O! Okej. Tu mi pan podpowiada. To muszę tu robić teraz, tak?
Czyli ta pani chce... Aha, ja muszę iść tam sobie, dobrze. Muszę sobie postawić kamerkę. O, ona już robi, tak? Dobra. Ona już robi, tak? Nikola gotuje?
Tak.
Nawet nie patrzysz, czy ona gotuje, czy nie gotuje.
No tak. Musisz robić, tutaj pisze spacja, to musisz spacją.
Mhm.
Euro, no to robisz to. To znaczy do góry strzałkami.
Mhm. Okej, dobra, to ja już idę jej zanieść. Bardzo panią proszę, gdzie ta pani jest? Która to zamawia tam? Proszę panią bardzo. Ej, ty weszłam na nią. I jak ja mam to teraz jej położyć? Dobra, ja to muszę zejść z tego. I jak to teraz jej położyć? Jak to teraz jej położyć?
Klikasz na nią.
Na tą panią. Bardzo panią proszę. Idę robić dalej.
Możesz kilka naraz robić, wiesz?
Aha, okej.
Idę do Ikei.
Idziemy teraz po następną panią. Dobra, to idziemy tutaj i gotujemy. Okej.
Co ty tam robisz? Ale...
No ja nie wiem.
<laughs>
Ja coś tam wciskam i się samo gotuje.
No tutaj...
Dobra.
Ojej.
Tak, jak tak mnie nie uczysz i mnie nie uczysz, to co ja mam robić? Sama się muszę domyślać, co i jak mam robić.
Ojeju.
To jakoś sobie radzę. Ma pani tutaj to. A ci panowie to oni nic nie będą zamawiać? Proszę pana, czy pan coś zamówi?
O, ja teraz tu
No bo tak siedzą i co?
No ale oni muszą pomyśleć.
Aha.
A teraz, o jak skończyli, tutaj to ci się wyjawia, to musisz, no i musisz kliknąć.
Aha, sprzątnąć.
I oni muszą.
A kasę? Gdzie będę miała pieniądze?
No, no oni jeszcze chcą.
Ło, teraz już są ile?
Ona ci sama przyjdzie.
Dobra, to idę gotować teraz, tak? Okej.
2, 3, 4.
Okej.
Ojej, już.
Gotujemy. Już prawie, ja już wszystko zrobiłam. Okej. Spacja. Jest.
Ojeju.
Dobra, idę do tego pana. Zaniosę mu tego hot doga, proszę pana bardzo. Smacznego. I ja im wchodzę zawsze na stół. Dlaczego ja im wchodzę na stół?
Ach, tylko nikt nie wie, czemu tu wchodzisz.
Okej. Proszę bardzo. I pani by chciała cheeseburgerka. Tutaj. Dobra, idziemy. Ale dobrze, że oni nie uciekają, nie? Jak im robimy to.
Mhm.
Bo tak to by uciekali, bo by czasu na przykład było za mało. Okej, mam. Cheeseburger jest gotowy. Idziemy zanieść cheeseburgera. Nie ma, proszę pana, już miejsca. Przykro mi.
Jedno krzesełko mam brawo, Janie.
A ta pani coś by chciała? Okej, posprzątamy jej pięknie. No, bardzo ładnie się wyrobiłam. O nie, ten pan by chciał coś. W końcu się namyślił. Barbecue. Muszę się odsunąć od niego. Idę robić barbecue jakieś coś tam.
O, ten.
Dobra, robimy. O! Lew. Okej, mamy. Idziemy zanieść mu. Proszę, barbecue. No powiem Ci, że dobre rzeczy ten pan sobie zamówił. I chyba ta amerykańska kuchnia to była strzał w dziesiątkę. Dobra, bierzemy zamówienie od tej pani. Co ja robię? Okej, bierzemy zamówienie od tej pani i idziemy.
Jak chcesz, to możesz do mnie przyjść, bo tutaj u mnie...
Nie, bo ja mam za dużo ludzi.
Tak. Ile ty masz w ogóle gwiazdek? Już?
Spacja. Mam.
Ale się wczułaś w gotowanie.
Ja już teraz wiem, co ja mam robić i ja już się nauczyłam.
Co ty?
Proszę panią bardzo. Tam muszę posprzątać. O. Myślę, że moi klienci wyjdą zadowoleni na 100%. I muszę kupić jakieś nowe rzeczy jeszcze do kuchni. Idę temu panu przyniosę tego. Okej.
Finish. Okej, i ten ty sobie tu siądź. Ojeju, ile ja mam zamówień.
Dobrze.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O matko.
To co, a co ja mogę zostawić tych gości tak? To ja pójdę do ciebie zobaczyć.
Left, nie wiem, co to było.
Zrobię tej pani jeszcze jedno. Ty też masz tam dużo ludzi?
No, u mnie jest tak dużo osób.
A ja mogę tam do ciebie iść zobaczyć?
No, to wchodź w odwiedzinki.
Dobra, ludzie se jedzą, to niech jedzą. Zaraz przyjdę. Idę zobaczyć tam do ciebie.
Patrz, jak tutaj pisze to, no to na dół strzałka. Na dół.
No to ja już się zorientowałam sama, dzięki ci bardzo.
Nie wiem.
Teraz mi nie tłumacz. Gdzie ty jesteś?
<laughs>
A tu! Nie masz ludzi.
Tu. No mam. U ciebie to nie widać, ale ja mam dużo, wiesz?
Aha.
A ja tutaj gotuję.
Mhm. Wow, ile ty rzeczy masz tutaj do przygotowania.
Czekaj. Ja mam... Jeszcze to nie... No mówiłam, że ja mam tyle tego. O, widzisz?
Czemu masz tak dużo?
I teraz ja to wszystko muszę dać. I tutaj wszędzie ludzie są, no tutaj ty chciałeś stek.
Jest, ile ty masz ludzi.
No.
Ty się wyrabiasz?
Nie. Muszę, wiesz co, pracownika wynająć.
A można?
Tak, jak nie wiesz, to ja ci pokażę jak.
A, tu jest taki człowiek, czwórka. Już widzę.
No.
Aha. Dobra, idę do siebie, bo u mnie ten... Ej, a mogę ja sobie dokupić też jeszcze krzesełka tak jak ty?
Tak.
To ja idę sobie zrobić przemeblowanie.
Wiesz co, żebyś nie musiała iść do Ikei, to patrz, tutaj masz sklep, jak wciśniesz, to jesteś w Ikei.
Aha, okej.
No, teraz tego.
Ale na razie mi tyle starczy. Dobra, idę posprzątać, bo to jest bałagan. Proszę Państwa. Coś czuję, że jakbym kupiła jeszcze tych stołów więcej, to bym...
To by było więcej osób.
O, kasę mi zostawi. No.
No, a ja muszę, co ja muszę?
Ta pani jeszcze pączka chce. Nie, no nie wytrzymam. Naprawdę, jak ona tyle będzie jadła, to już jest po prostu za dużo.
Że dziewczyna.
Będzie musiała się chyba odchudzać. No pączka, tu hot dogi.
Okej. Start form. Ja zatrudniłam dziewczynę.
Dobra. Gdzie ja tutaj nie widzę panią? Proszę panią bardzo.
Tu.
Oj, ludzie przyszli, nie.
Ej, ty zatrudniłaś dziewczynę!
No to superowo.
Ale muszę jej płacić jeszcze?
No a jak? A coś ty myślała, że to za darmo będzie robiła? Macie, proszę bardzo.
Ej, ty.
Proszę, to co to? To nie Ameryka.
Ja...
Niestety.
50 ona chce?
A jak ty żeś myślała? A ile masz?
18. O, już wychodzą. O, mam 62. O matko, co oni chcą?
A ja ile mam kasy? Ej, ile ja mam kasy?
Rób. O, widzisz? Ja nie muszę robić.
36.
Patrz, ona mi robi za mnie.
No tak, no bo masz pracownika.
Jeszcze kelnerkę bym musiałam tutaj zatrudnić.
To ty jesteś kelnerką, no to rób coś przecież, daj spokój.
Ja.
Wow, ile mam kasy teraz.
I patrz, dziewczyna podobna do ciebie. Też masz takie włosy.
Eheś, ale to nie ja.
O, tutaj 9 tylko nie lubię.
Mam pomysł. A mogę tutaj jeszcze coś sobie dobudować?
No, co tam budujesz? Ale ona wolno to robi.
I mogą stać tak koło siebie te krzesełka? Mogą.
No. Przesuwasz, wiesz, R.
A już teraz to ja już wszystko.
Dobra, dziękuję ci tutaj, Grażyno. Okej, to może przyjdziesz do mnie i już się powoli będziemy kończyć, Nikola.
Tak? Ale to czekaj, jeszcze tylko tych
A chcesz jeszcze coś kupić? Dobra.
dwóch.
Wszyscy biorą u mnie taco, no. Patrzcie, wszyscy. Tutaj i ci też zamówili.
Aha. Bo chyba to jest dobre.
Nie.
Może.
Dobra. Ale ty szybciej rób, no.
Dobra, tutaj mam. Mam już zamówienie.
Ej, nie polecam tej kelnerki tej tutaj gotuję, no bo ona tak słabo gotuje.
Mhm. Ej, powiem Ci, że mi się teraz podobała ta gra, bo wcześniej to ja nie wiedziałam.
Napiszcie, czy chcecie drugą część w komentarzu. I co w ogóle mogą pisać w komentarzach, mama?
Dokładnie. Napiszcie, jakie danie wy lubicie z amerykańskiej kuchni. Czy lubicie...
A ty masz amerykańską?
Tak.
Ej, ty diaksy mi zostawili, patrz.
Aha. Czy lubicie hot dogi?
No.
Nie, ja miałam hot dogi? Wiem, że miałam tak.
Ja mam hamburger.
Miałam hot dogi, miałam hamburgery, frytki są w amerykańskiej. Także piszcie w komentarzach, jakieś skrzydełka też mam.
Tutaj. Także piszcie w komentarzach.
Ja mam British. British ja mam.
A, angielską, no to superowa.
A ty?
Amerykano.
Tak.
Tak jest. Także już teraz.
Chodźcie tutaj.
Okej.
I ja.
Teraz to mi ci śmiga wszystko w ogóle. Teraz to ja mogę grać. Już wiem, o co chodzi.
Tak. Wiesz, o co chodzi?
Tak to wcześniej nie wiedziałam. A kasy mi, zobacz, jak przybywa co chwilę kasy.
Co ty?
68 już mam, proszę ciebie. Tyle mam kasy. O, jest.
Masz się czym chwalić teraz.
No a jak?
Masz tyle kasy.
Dobra, gotujemy. Spacja, proszę bardzo. Powiem ci, że teraz to mi idzie tak, że ja bym mogła teraz naprawdę założyć własną restaurację. Tylko że tak tutaj mam tak mało kolorowo, wiesz? Musiałabym tutaj jeszcze więcej różnych rzeczy.
Tak?
Tak.
To jest to?
No.
Okej. To chodź do mnie już.
Dobra, podaję ostatnie danie już, podaję już ostatnie danie, idę do ciebie. Już idę do ciebie, czekaj, ktoś tu zamawiał.
Nawet nie mam 25 zł.
A tu pan, dobra. Dobra, dzięki panowie, tutaj dziękuję bardzo, to jest dla pana. Okej, dzięki, idę do Nikoli, narka pa, ja już nie obsługuję, dzisiaj mam wolne. Ale ta Ikea, super. A co ja mam napisane na tablicy? Ty, ja mam napisane wszystko za darmo.
Ile masz gwiazdek?
Jakie? 2,5.
A ja mam 3,5. Takie trochę pół.
Tak?
Taka delikatnie wystaje czubek.
No, mi też.
Ej, tak sobie.
Okej, jesteś?
Tak, ja jestem tutaj.
Jesteś. Ej, skąd masz balony tutaj?
Urodziny mają. I dlatego same tutaj siedzę.
Aha. A. Okej, to co, Nikola, pożegnamy się.
Więc...
A, tu jest ta twoja ta kelnerka. O, gotuje, kucharka.
Kucharka.
No. To co, kochani, żegnamy się z wami. Jeśli będziecie...
Właśnie.
Gdzie ty jesteś? Poszłaś z tym daniem.
Tutaj. Więc jeśli wam się podobało, zostawcie łapeczki w górę.
Łapeczki w górę! I możecie zasubskrybować ten kanał. Jeśli wam się podobają takie odcineczki, to piszcie w komentarzach, będzie ich więcej. I piszcie...
Piszcie, jeśli też chcecie więcej takich właśnie tego tykuna.
O,
O, muszę tutaj otworzyć.
tak, tajkuna, dobra, może być.
Więc kochani, my się z wami żegnamy. Papatki!
Papatki!